Ty nie wiesz o tem, że kocham ciebie? Czystszym lśni złotem słońce na niebie. Bór szumi słodziej, dal mniej daleka, cień milej chłodzi, mniej piecze spieka. Gwiazdy są bliżej nocą w lazurze, rzeka mknie chyżej, wonniej tchną róże. Słowik w gęstwinie śpiewa goręcej, w wodnej głębinie nieba jest więcej. Powiewy żeną pieściwszym lotem, ty jedna jeno nic nie wiesz o tem? Jak to być może? O Boże, Boże! Gdy sam na sam z tobą siedzę, nie mam czasu o nic pytać. Patrzę w oczy, usta śledzę. Chciałbym wszystkie myśli czytać w przód, nim w oczętach zaświecą. Chciałbym wszystkie słówka chwytać w przód, nim od ustek odlecą. I nie potrzeba tłumaczyć, co chcę słyszeć, co zobaczyć. Rzecz nietrudna i nie nowa. Moja luba, te dwa słowa. Kocham ciebie, kocham ciebie. Innego nie chcę widoku, kiedy z tobą będę w niebie. Tylko niech te dwa wyrazy, napisane w twoim oku, odbite po tysiąc razy, widzę wszędzie wkoło siebie. I innej muzyki w niebie nie chcę od wschodu jutrzenki słyszeć do zachodu słońca. Kocham ciebie, kocham ciebie. Dość mnie tej jednej piosenki z wariacjami bez końca.